Siemanko Kolanko tu wasza rika ciana to kolejny odcinek z MSP. Ale zanim wejdę na konto to muszę wam powiedzieć że kupiłam sobie VIPA na dwa tygodnie plus pakiet brązowy czyli 20 diaks i 3000 star coins więc mogę już zaczynać heche. He. Jak zakręcę tym kółkiem to będę bogata a jeżeli nie zakręcę to też będę bogata, HMMM lepiej zakręcę. Hejs, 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 hejs. Napiszę status, żeby mówili hej YouTube. Dobra, przebiorę się, żeby być kawaii.

Can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Teraz animation. Skoro kupiłam sobie nowe ciuchy i anim to kupię nowe oczka. Don't I nie zrobi artbooka, ale zaprojektuje ciuch, he, he. Czas na pozdrowienia. Pozdrawiam Zosi Zosi. Pozdrawiam Ziomek 08967432. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Papa. Pa. Plus zauważyłam, że spodobał Wam się odcinek ze świnką Pepą, jeżeli masz pomysł z czego mogę zrobić przeróbkę, to napisz w komentarzu. Papa. Pa.